Zarządzasz zespołem? Zajmujesz się HR-em? Jeśli tak, ten film jest dla Ciebie. Cześć, nazywam się Magda Pietkiewicz i jestem twórcą platformy enpulse, narzędzia mierzącego zaangażowanie pracowników. Praca nad zaangażowaniem to nie jest jednorazowa diagnoza i jednorazowy plan. To proces, który angażuje zarówno pracowników, jak i pracodawców. Do pracowników należy szczere i regularne odpowiadanie na pytania w ankietach, natomiast po stronie pracodawcy znajduje się analizowanie wyników, wyciąganie wniosków i, tu zaskoczę Was, wdrażanie działań. Aby to osiągnąć, potrzebujesz narzędzia, które zautomatyzuje proces agregacji danych i umożliwi Ci poświęcenie czasu na budowanie strategii, wdrażanie działań. Przywyknij do tego, że zaangażowanie to nie plan i zobaczymy co dalej, ale aktywne działanie. Słuchaj i reaguj. Dzięki temu Twoje działania będą skuteczne. Ważne, aby dane były dostępne od razu i prezentowane w graficznej, syntetycznej formie. Aby możliwe było ich eksportowanie do Excela, również do prezentacji. Nowoczesne narzędzia mają oszczędzić Twój czas. Ważne jest, aby analizować informacje w kontekście całej firmy, poszczególnych działów albo nawet pojedynczych zespołów. Tabele przestawne, wielowymiarowe wykresy, dziesiątki stron danych w Excelu, wszyscy to znamy. To jest bardzo skomplikowane, a interpretacja takich danych zajmuje dużo czasu. Współczesne zarządzanie firmą wymaga szybkich, dynamicznych decyzji, spędzanie więc godzin na analizie danych może skutecznie to utrudnić. To właśnie wsparcie w podejmowaniu decyzji powinno być kluczem przy wyborze narzędzia do badania zaangażowania. Regularne mierzenie i porównywanie danych o zaangażowaniu pozwala na obserwację zmian na bieżąco, na obserwację skuteczności wdrażanych działań w organizacji. Kluczowe jest, aby przestawić się z oceny rocznej na badania miesięczne. To nie jest łatwe, bo wymaga od nas menadżerów szybszego wdrożenia działań. Tego oczekują pracownicy, ale tym samym możemy podejmować działania, których efekty zauważamy szybciej i ponosimy mniejsze koszty. Ważne jest też, aby mieć możliwość porównywania wyników między zespołami i w kontekście innych firm na rynku. Podejmując decyzje zarządcze na podstawie danych, możesz nie tylko stworzyć lepsze miejsce pracy, ale także stać się liderem w branży. Dziękuję Ci za tę przerwę na zaangażowanie. Jeśli uważasz, że warto, abym w kolejnym filmie poruszyła któryś z elementów zaangażowania, bo jest on szczególnie dla Ciebie ważny, napisz do mnie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat współczesnego modelu zarządzania ludźmi i roli zaangażowania, zapraszam na mój profil LinkedIn, profil enpulse, a także na stronę enpulse.eu.